UKS Piast Poprawa Ostrzeszów nie próżnuje i ponownie zaprosił wszystkich kibiców do wspólnego spędzenia czasu. W weekend 23-24 września odbyły się trzecie otwarte Mistrzostwa Miasta i Gminy Ostrzeszów w tenisie stołowym.
W tym roku po raz pierwszy zainaugurowaliśmy dwudniową edycję trzecich otwartych Mistrzostw Miasta i Gminy Ostrzeszów. Myślę, że to jest słuszny pomysł i będziemy tak dalej robić. Cieszy nas to bardzo, że ten turniej nadal cieszy się zainteresowaniem i myślę, że w kolejnych latach również będziemy tutaj na tym pięknym obiekcie zespołu szkolno-przedszkolnego w Rojowie gościć naszych zawodników i że to jest dobry pomysł, żeby były 2 dni i jesteśmy z tego zadowoleni. Pewnie jakieś wnioski do analizy są, ale ogólnie to jesteśmy z całości tego turnieju zadowoleni, szczególnie, że to już drugi turniej w tym miesiącu, który organizujemy.
W sobotę do zmagań w ramach pierwszego Grand Prix Południowej Wielkopolski stanęli żacy i kadeci. Spośród reprezentantów UKS Piast Poprawa Ostrzeszów najlepsze miejsca zajęli kadeci. Oliwier Mądry, trzecie miejsce oraz Jan Mądry, czwarte miejsce. Następnego dnia byliśmy świadkami rywalizacji seniorów amatorów w trzech kategoriach wiekowych. Od 19 do 40 lat, od 41 do 55 lat i powyżej 55 lat. W pierwszej kategorii z gminy Ostrzeszów najlepiej zaprezentował się Kamil Giwerski, który zajął trzecie miejsce. W drugiej natomiast całe podium należało do zawodników z ziemi ostrzeszowskiej. Pierwsze miejsce zdobył Tomasz Kubacki, drugie Grzegorz Kozłowski, a trzecie Przemysław Bruder. Radości z powodu zwycięstwa nie krył Tomasz Kubacki, który w przeszłości był reprezentantem UKS-u Piast.
Grałem w UKS-ie Piast Ostrzeszów, jeszcze za kadencji jak prowadził pan Łukasz Ceglaryk, później zaczął prowadzić to pan Jarek, no i ja miałem kontuzję kolana, mam zerwane wiązadła krzyżowe i proste, no i musiałem odpuścić. Chodzę na salę odbijać, jak to mówię, amatorsko, dlatego w tym roku wziąłem udział w turnieju dla amatorów.
Zawodnicy bardzo pozytywnie oceniali organizację zawodów.
Zawsze można pograć z lepszymi od siebie, fajnie się czegoś nauczyć, no i przede wszystkim jest dobra zabawa.
Mi się bardzo podobają takie organizacje, bo są ode mnie lepsi zawodnicy i bardzo dobrze, i bardzo dużo się uczę dzięki temu.
Grafik działaczy i zawodników ostrzeszowskiego klubu w najbliższych tygodniach będzie bardzo napięty.
Na razie skupiamy się na rozgrywkach ligowych, bo tego grania w październiku i listopadzie będzie bardzo dużo. Zarówno pierwsza, trzecia liga, szósta liga, turnieje dzieci i młodzieży wojewódzkie, okręgowe. Naprawdę mamy co robić, więc najbliższe 2 miesiące będą skupione na tym rozwoju jak gdyby tutaj ligowym i indywidualnym. Natomiast myślę, że w grudniu zorganizujemy jeszcze otwarte Mistrzostwa Powiatu Ostrzeszowskiego, bo co roku to robimy i mam nadzieję, że uda nam się znaleźć termin oraz czas, żeby to zorganizować, ale o tym na pewno będziemy informować w późniejszym czasie.
Póki co kibice z niecierpliwością czekają na kolejny mecz pierwszej drużyny. Ten odbędzie się 7 października o godzinie 16 w Ostrzeszowie. Przeciwnikiem UKS-u będzie KTS 2 Gliwice.